Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, to jest kolejny gameplay z gry Mortal Kombat Mythologies Sub-Zero. Zapraszam was bardzo serdecznie. Dobrze, dzisiaj mamy do eksploracji Świątynię Ognia. Cóż tutaj nasz... Cóż to takiego? Szybkość mnicha. Dobra, mniejsza z tym, lecimy dalej. Słyszę tutaj kogoś. Jest i drugi. Dobra. No to już ewidentnie z nimi aż tak łatwo nie pójdzie nam. Chodź tu. Nie widzę, kurde. Tu jest kacap. Chodź. Haha, dostał Freeza. Dobra, mniejsza z tym, jego załatwiliśmy, co zebraliśmy sobie za... Dobra, ych, to na razie nam nie jest potrzebne. Formuły też nie będziemy jeszcze teraz używać. Eee! Coś mnie tu smaży. Dobra, jakoś przez to przebrnęliśmy. Ale fajna pułapka, no tylko troszeczkę no, zbyt widzialna, że się tak wyrażę, no ale mniejsza z tym. Teraz czy tam na dół można tak po prostu zeskoczyć? To jest pytanie. Ryzykujemy? Zaryzykujmy. Jaki fail? E! Tam się nam coś odblokowało, ale spokojnie. Dobra, stąd się musimy chyba... Eee, fucking shit! Oh fuck, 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 fuck. Fuck! Wiemy, dobra. Okej, dobra. Rozumiemy teraz schemat. Ja użyję sobie potiona. No i dobra, spróbujmy. Okej, udało nam się. A, nie, nie, nie! Boom fire! Dobra. Kurde, niestety odtąd, no ale cóż, trudno. A, zajmij się nim. Trochę expa nabijemy. O, dość łatwo poszło.
No, zobaczymy, kto będzie lepszy. I co oni tacy słabi? No bez kitu. Przecież nie gram na najniższym poziomie. Łe! Nie sparzy. Dobra. No to okej, powtórzmy sobie schemat. I tutaj spokojnie. Nie napalajmy się. Bo nie ma sensu, a czasu jest naprawdę dość na to, żeby tutaj doskoczyć. Okej. Mamy klucz. Jest i checkpoint, no to przechodzimy dalej. O. Cóż to takie, no właśnie, coś co za bardzo podejrzane dla mnie było. Łe! Coś to takiego jakiś... Kuźwa, nie zauważyłem tego. Cholera. E, tam było życie. What the fuck, ja tego tak łatwo nie zostawię. A nawet i przydatne. O, chodź tu. Nie, nie, nie. Trzeba użyć potiona. Dobra. Ale, no są szybcy. Ciężko czasami ich wyłapać, ale mają bardzo mało P Z-a. O, co to za muskulatur jakiś koro, kuźwa, zmutowany. No i co z tego, że masz tych mięśni i życia, jak nie wiem, ale... Jesteś wolny, chłopie, wolny. W niczym ci nie pomoże. Dobra, wzięliśmy sobie urny, więc mamy całego P Z-a. Ajajaj! Chodź tu. Dobra. Okej, załatwione. No to lecimy dalej. A więc tak. No dobra. O, mamy i pułapki. Właśnie się ich spodziewałem tutaj. Spróbujmy użyć tutaj formuły. Wydaje mi się, że to będzie odporność na ogień. A jednak nie. Nie przeczytałem. Mój błąd. Dobra, mniejsza z tym. Smaż się, chuju. Odporność na ogień? No chyba. W sumie to są strażnicy świątyni ognia, no to niby istnieje taka możliwość, że są odporni, no ale cóż, łyknę sobie kawki. I dobra, lecimy dalej. Ej, kuźwa, nie użyłem tego, co chciałem. O. Mamy i różnicę poziomów, ale na razie zobaczmy sobie. Albo nie, dobra. Chodźmy może tędy. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale pójdźmy sobie na razie liną w dół.
Ale coś mi się teraz zdaje, że tutaj był jakiś klucz, no ale... Cholerka, pewny nie jestem. Dobra. Klucza na razie nie ma, ale jakaś tarcza jest, która prawdopodobnie będzie nas chronić przed obrażeniami. Ją mieliśmy chyba w świątyni ziemi. O, widzicie? Jest klucz. A jednak coś tam jeszcze pamiętam. Chociaż naprawdę w grę grałem, jak może byłem, nie wiem, w trzeciej klasie podstawówki, albo może początek czwartej. I jeszcze chyba też przez chwilę na PlayStationie jedynce u kuzyna w pierwszej gimnazjum, ale to było tak naprawdę na chwilkę tylko. Ale coś mi tam jeszcze świta. Jeszcze wszystkiego nie zapomniałem. O fuck! Boom. Dobra. Nie, nie mówcie, że od początku, kurwa. Okej, dobra. To jest miejsce, gdzie wzięliśmy klucz. Chyba dobrze kojarzę. Tak, dobrze kojarzysz. Więc jest okej. No tak, to chyba był zresztą checkpoint. Jest dyś! Dobra, spokojnie. Okej. Dobra. Jesteśmy dalej, spokojnie teraz. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja wygląda. Dobra, skaczemy. Jest i duży potionek. No fuck, nie! Nie chciałem. Dobra, nic, trudno. Na szczęście zebraliśmy po drodze parę dodatkowych żyć, więc nie straciliśmy jeszcze kredytu. No i miejmy nadzieję, że go nie stracimy. Ale jest na razie dobrze. Fuck, no nie, kurwa! Dobra, mniejsza z tym, lecimy. Trochę się zagalopowałem. Zaspałem, no krótko mówiąc. Mój błąd. Dobra, teraz tutaj luźniutko sobie przejdziemy na spokojnie. Bez stresu, bo te życia też nie są wieczne, ale zobaczcie, tam mieliśmy jedno życie, jeżeli, jeżeli zjechaliśmy na dół. Więc zobaczmy, czy nie ma tutaj jakichś bonusów na górze. Dobra, żadnego bonusa tutaj nie widzę. A tutaj? Skoro było na dole, to może jest na górze. Spróbujmy to tutaj wyczaić.
Dobra, nie pali się to na razie, więc będziemy skakać przy pierwszej lepszej okazji. Dobra. Jest ok. Houston, mogę zapój- Nie! Uff. Ile emocji. Dobra, załatwione. O! O fuck. Dobra, jakoś przeszliśmy. Oko Haurosa. Eye of Invisibility. Czyli oko niewidzialności. Jeżeli go użyjemy, będziemy niewidzialni prawdopodobnie dla naszych przeciwników. Więc spróbujmy sobie. No dokładnie tak. Może być to fajne. O fuck. Mamy tutaj te Morg- Morgensterny. Ale co? Expa bym miał sobie podarować. Nie, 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 nie. W tym wypadku sidekick czy tam kopnięcie niskie jest lokowane na kopnięcie głowy. Ciekawe, czy z półobrotu by tak zadziałało. Dobra, mniejsza z tym, nie mamy tyle czasu. Dobra. A więc tak, właśnie miałem sobie popatrzeć jeszcze na zamrożenia. Hmm. No właśnie tutaj. Coś strasznie mało nabijamy tego expa, bo tych zamrożeń to jest naprawdę dużo. Na razie idzie to... Łe! Strasznie powoli. Skopał mi chuj. Co ty wiesz o kopniakach? Ale to nie miał być koło. Kurwa. Czy możesz mi teraz napierdalać? Dobra. Co ty wiesz o kopnięciach? Okej, załatwiony misio. Aj, ja cię widziałem gdzieś. Gdzieś mi tu mrygnął. Dobra, załatwiony. Tarcza nam znikła, panowie i panie. Urna na szczęście wydaje się być pomocna w tym wypadku. Hmm. Siup, siup. A chyba jednak nie tak. Zobaczmy, co jest tutaj dalej, bo mnie to ciekawi. Aha. Okej, tak jak myślałem, coś tego typu. Tylko gdzieś tu był ten latający mnich. Czekajcie, niech to teraz zejdzie, bo nie zdążyłby tam obrócić dwie strony. Więc musimy chwileczkę zaczekać. O, dobra. trzy, dwa, jeden, zero, lecimy.
Okej, dotarliśmy do jakiegoś pomieszczenia. Mamy i życie. Czy nie życie tyle, co uzdrowienie. I mamy jakąś drugą dźwignię. Okej, a ta leci w górę. Okej, czyli ta w dół, a tamta w górę, czyli się tak wymieniają jakby. Nie! Uff, dobra, okej, udało się. Tutaj gdzieś był ten latający mnich. Dobra, jest. O, nowe zamrożenie! Muszę go przetestować. Hmm. Dół, przód, pięć, nisko. Aha, to już chyba w powietrzu. Aha. Fajne. Tylko na razie mało przydatne. No, chyba że jesteśmy tak jak właśnie na dole. Mają przeciwnika nieco wyżej. No i wtedy można czegoś takiego użyć. Dość fajne. Dobra, użyjmy sobie herba. O, tutaj musimy użyć wszystkich kluczy. Dokładnie tak. Dobra. Czyżby już to był boss? Co tak szybko? Myślałem, że ta gra była trochę dłuższa. Dobra. I jednak i boss. Żywiołak ognia! Wygląda jak Raidenowy ogniowy żywiołak. Ale czekajcie, czy to nie będzie mu brało życia? No w sumie on nie powinien tego lubić. Ajajaj, jest odporny. Spokojnie daję mu radę. A tam jest amulet Shinoka na, do, nam wyżej, jeżeli widzicie. Czy amulet Shinoka jaki? Amulet Shinoka? No nie no, amulet Shinoka, dobrze mówię. Czy jego chciał dorwać jako tak Quan Chi? Po to właściwie tutaj jesteśmy. Przynajmniej chyba tak mi się dobrze kojarzy fabuła Mortala. <laughs> Zginęliśmy. Continue, of course. Dobra, damy mu radę, raz, dwa go załatwimy. Okej. Na pełnej. Pięknie. Bardzo dobrze. Wycinka. Ajdź. Za daleki dystans. I hak. Pięknie. Joho, tak pary. Dobra. No cóż. Eee.
No. Okej, załatwimy go teraz. Nie ma opcji, żeby już to my to przegrali. No. No, udało się. Mamy jakiś filmik. Ogień z dupy, panowie.
The amulet! I have Shinnok's amulet!
Whose amulet?
He is my deity, ruler of the Netherrealm, and soon destroyer of your Earth realm.
What are you talking about?
This amulet, it is the key to Shinnok's power as an elder god. When returned to him, he will regain his powers and be freed from the confines of the Netherrealm.
I thought Shao Kahn was the
Shao Kahn is nothing but a peasant ruler of a long-dead realm. Shinnok is the destroyer of all realms, including Kahn's Outworld.
destroyer of all realms. You are insane. That amulet isn't worth the bronze it's molded from.
Believe what you will, Sub-Zero. Goodbye, Ninja.
No i taki chuj, w tym momencie właśnie zakończyliśmy naszą przygodę w Mortal Kombat Mythologies. Myślę, że wam się...
Do you realize what you've done?
I was just earning my living.
Your clan's ignorance and greed will cost this entire realm. You'll now have to set things straight.
Quan Chi could simply be a lunatic sorcerer. I never heard of an elder god named Shinnok, or of a place called the Netherrealm.
You better start believing in both, because you're going to the Nether Realm, and you're going to bring back the amulet. We must act quickly. I have no dominion in the Nether Realm. You are reality's only hope.
I'll do it, Thunder God. Only because I don't have a choice.
Then stand back! This is a portal into the Nether Realm. Once through, follow Quan Chi, and try to get the amulet before he gets to Shinnok. I also have this advice. Beware the Brothers of the Shadow. The Nether Realm is a place for lost souls. If you fail, your soul will join theirs, as well as all the souls in this entire realm.
Hmm. No i cóż, moi drodzy, Sub-Zero odwalił brudną robotę za Quan Chi, przez co pozwolił mu zdobyć amulet, który pozwoli mu ożywić i powrócić, y, powrócić z powrotem do życia Shinnok'a, czyli poprzedniego władcy zaświatów, czyli Outworld. Teraz my, jako Sub-Zero, musimy czym prędzej udać się do tych zaświatów, czyli Outworld, i jak najprędzej odzyskać ten amulet, ponieważ w przeciwnym wypadku Królestwo Ziemskie zostanie zniszczone na zawsze. Escape from the Rising Soul. Okej. Też wam to przypomina z arenę z Mortal Kombat cztery? Bo mi tak. Dobrze, moi drodzy, na tym zakończymy sobie tą część mojego gameplaya. Myślę, że wam się podobało, a kolejne odcinki z tej serii będą się ukazywać teraz znacznie częściej. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia.